Arku, powiedz, co w dniu dzisiejszym tutaj na Bukówce się odbędzie.
Już za chwilę zaczynamy 24-godzinny maraton charytatywny dla Emilki i dla Tymka. Jest to maraton w marszu, w biegu, spacerze, jeździe na rowerze, jak kto woli.
To znaczy, mam przez to rozumieć, że będziecie szli i biegnąć przez 24 godziny?
Tak, przez 24 godziny cały czas ktoś będzie na tej pętli 11-kilometrowej. Natomiast nie ma takiej konieczności, że każdy musi to robić przez 24 godziny. Wystarczy przyjść, zrobić jedną pętlę, część pętli, a nawet spędzić czas z nami. Najważniejsze jest to, żebyśmy zebrali jak najwięcej funduszy na leczenie chorych onkologicznie sześcioletniej Emilki i pięcioletniego Tymka.
Skąd oni są?
Z Kamiennej Góry.
Będą jeszcze tak, atrakcje jakieś, to dzisiaj to mamy, bieg, start, wyruszacie o 19.
Tak, za chwileczkę, za 3 minuty dosłownie zaczynamy koncertem zespołu Rocktube, który zawsze jest z nami. Kiedy chodzi o charytatywne imprezy, oni zawsze są gotowi nas wspierać. Potem o godzinie 19 ruszamy na trasę. Myślę, że będzie to dość duża liczba osób. W ubiegłym roku, kiedy robiliśmy taki marsz charytatywny, było to ponad 200 osób. Wydaje mi się, że w tym roku będzie więcej, ale to mówię łącznie, bo dlatego, że o 19 startuje część osób, a każdy może przyjść o 20 rano, w południe jutro, w sobotę. A jutro o 15 zaczynamy takie warsztaty artystyczne dla dzieciaków, ale rozpoczną się one od tańca breakdance'a Błażo, ośmioletniego chłopaka ze Świdnicy, który chce zatańczyć po to, żeby też wesprzeć swoich rówieśników w walce z trudną chorobą.
Kto się tak włączył w tą akcję?
Kto się włączył? No, Gmina Lubawka, Stowarzyszenie Aktywni Pozytywni, Nadleśnictwo Kamienna Góra. Trudno mi teraz powiedzieć wszystkich, wymienić wszystkich, bo naprawdę tych darczyńców jest bardzo dużo, bo to jest Intermarché Kamienna Góra, piekarnia Państwa Mordarskich, może cukiernia, bo teraz nie trudno mi to w tej chwili powiedzieć. Państwo Frąckowiak. Wymienimy to tych wszystkich darczyńców, sponsorów, sponsorów voucherów, tych, którzy zlicytowali te vouchery później, bo naprawdę nie chciałbym kogoś teraz pominąć, bo naprawdę to jest bardzo duża rzesza ludzi i bardzo duża rzesza ludzi też teraz już jest tutaj, która będzie wspierać właśnie finansowo ten nasz cały projekt.
Wszyscy uczestnicy, którzy wystartują, będą mieli jakieś gadżety pamiątkowe?
Mamy 120 koszulek, nie zrobiliśmy ich więcej, no bo nie wiemy, czy każdy chce taką koszulkę, ale mam właśnie takie koszulki okolicznościowe właśnie związane z tym maratonem 24-godzinnym. Wymyśliliśmy taką, to jest nasza taka propozycja, że co najmniej 50 zł wpłacasz na konto dla Emilki i Tymka, dostajesz koszulkę.
Co by wam życzyć w tym dniu dzisiejszym? Pogody, światełka?
Myślę, że pogody, myślę, że wytrzymałości dla wszystkich, którzy staną na starcie tego naszego maratonu, ale przede wszystkim myślę, że wszystkim zdrowia, a Emilce i Tymkowi powrotu do zdrowia w tej trudnej, naprawdę trudnej walce. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bawcie się dobrze.
Nie wyprzedzamy! Nie wyprzedzamy!
Możemy się wymienić.